Moi drodzy, Bóg jest miłością. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ta zasada jest napisana w Biblii. Bóg jest prawdą i On swojego słowa nigdy nie zmieni. Jego słowo jest takie samo z pokolenia w pokolenie. Bóg, chcąc uratować świat, posłał siebie, siebie w postaci swojego Syna. Jako człowiek zszedł na ziemię, aby umrzeć, aby ponieść na krzyż. On się dał sam ukrzyżować. On poniósł na krzyż grzechy całego świata. Jedyną zasadą jest, żeby własną wolą uwierzyć w to, co się wydarzyło i zawołać do tego Jezusa, przyjąć Go do swojego życia. I nic, i nikt tego nie zmieni, bo to jest Boży plan. Czy człowiek jest bogaty, czy człowiek jest biedny, czy człowiek jest dobry, czy człowiek jest zły, czy człowiek jest mały, czy człowiek jest duży, wszystkich dotyczy ta sama zasada, bo Bóg dał człowiekowi wolną wolę. Nie zniewolił człowieka. Powiedział, co ma zrobić, uratował ludzkość, ale nie zniewala nigdy człowieka, daje mu wolność. Jezus Chrystus daje nam wolność. Tylko w Nim jest wolność. On sam o sobie powiedział, ja jestem droga, prawda i życie. Kiedy Go przyjmujesz i wkraczasz na tą drogę, to wnosi jakość życia do twojego życia. Bo On błogosławi twoje życie. Bo nie możesz już źle czynić. Mnie się wydawało, że ja jestem dobrym człowiekiem kiedyś tam. Mi się wydawało, że ja jestem dobrym człowiekiem. Ale i tak szłam do piekła, bo nie miałam Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. My ze swej strony chcemy was zachęcić, abyście szukali Jezusa, abyście szukali Jego Królestwa, abyście otwierali swoje serca, bo każdy coś w swoim życiu przeżywa. Przeżywasz jakieś trudne sytuacje, jakieś rozterki.
Masz różne kłopoty w swoim życiu, różne choroby ciebie dopadają, różne myśli, nie wiem, może samobójcze, a może jeszcze jakieś inne nienawistne myśli. I bez Boga nie dasz sobie rady. Nie dasz sobie rady. Bo kiedy jesteś bez Boga, to do swojego, do twojego życia diabeł ma dostęp. Otwierasz drzwi jemu szeroko i mówisz: wejdź. Bóg jest światłością. I tylko Bóg, na Jego imię zgina się wszelkie kolano. Potężny, wszechmocny, Stwórca wszystkich rzeczy. Jeśli chcesz się pojednać z Bogiem, to możesz to uczynić tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie. Bo to jest jedyny ratunek dla ludzkości przed złem, które jest na tym świecie, dlatego że Bóg dał ziemię w posiadanie synom ludzkim. I to człowiek, który jest bez Boga, wprowadza zło do tego świata. Tylko człowiek, bo ma taką wolną wolę, ma takie prawo, bo taka jest zasada. Kochani, miłość Boża w nas zamieszkała. Miłość Boża nas zmieniła. Bóg stworzył człowieka, aby go kochać. To człowiek ucieka przed jego miłością. Daj się Bogu pokochać. Stań się Jego dzieckiem. Ci, co przyjęli Jezusa, są usynowieni, stają się Jego dziećmi. Daj się Mu pokochać. On bardzo chce ciebie kochać, ale nie może przez grzech. Nie może. Przyjmij wolność, zawołaj do Niego. Jeśli naprawdę masz jakiś problem i chcesz modlitwy, my możemy się o ciebie tutaj pomodlić za darmo. O, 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 o jakąś twoją niedomagania, o może, może psychicznie coś cię dojeżdża. Jezus Chrystus dwa tysiące lat temu chodził po ulicach, uzdrawiał i uwalniał. I taki nakaz dał swoim uczniom, aby robili to samo, co On. Kiedy On w nas zamieszkał, my możemy teraz w Jego mocy uwolnić ciebie i możemy ciebie uzdrowić. Jezus Chrystus dał mi pewność i dał mi odwagę do tego, abym głosiła, jakim On jest wielkim Bogiem tutaj na ulicach przed wami. On mi dał odwagę przed człowiekiem. Jego słowo mówi, kimże jest człowiek, że się go boisz? On mi dał odwagę, żeby mówić o tym dziele, jakie On uczynił na krzyżu Golgoty. Kiedy się wstydzisz Chrystusa, to On się będzie wstydził przed tobą w niebie. Ja się nie wstydzę Jezusa, ja się nie wstydzę tego, co On uczynił w moim życiu. Ja wręcz przeciwnie, chcę głosić całemu światu, jak wielki jest Bóg. On mnie uratował, On dał mi życie, On podniósł moje życie. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, wiecie, bo ja jestem połączona z Jezusem Chrystusem. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, bo się niczego nie boję. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, bo wiem, gdzie pójdę, kiedy odejdę z tego świata. Ja wiem, że mam życie wieczne. Ja wiem, że kiedy odejdę z tego świata, to ja idę do Ojca. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, bo wiem, znam sens swojego życia. Najważniejsze to jest poznać sens i cel swojego życia. Kochani, my jesteśmy tutaj po to, żeby w waszym sercu zrodziła się taka chęć poszukiwania tego żywego Boga, o którym my tutaj mówimy. Może nie jesteś jeszcze gotowy, ale zacznij Go szukać, bo Słowo Boże mówi, że kto szuka, ten znajdzie. Kto szuka, ten znajdzie. Ja kiedyś w swoim życiu też Go nie znałam, ale zaczęłam Go szukać i Go znalazłam. I dziękuję Mu teraz za to, że On mi się dał odnaleźć, że stanął na mojej drodze, że usłyszał moje wołanie, że nie był głuchy, bo Jego słowo mówi: wołaj do mnie, a ja ci odpowiem i ogłoszę ci rzeczy wielkie. Kiedy zawołasz do Niego, to On nie będzie głuchy na twoje wołanie. Kiedy zawołasz do Niego swoim sercem, kiedy zawołasz: Jezu, ja naprawdę potrzebuję Ciebie. Jezu, ja Ciebie nie znam. Jezu, ja nie wiem. Ja nie wiem tak naprawdę, kim Ty jesteś. Mi całe życie przedstawiano obraz Boga, który jest takim staruszkiem i za dobre wynagradza, a za złe karze. Ja, mam, ja miałam zły obraz Boga w swoim, w swoim w ogóle, w swojej głowie. Ja musiałam rozwalić nieprawidłowy obraz Boga. Jezus mówił, pokaż, ludzie mówili do Niego, pokaż mi Ojca. On mówi, oglądacie mnie i Ojca chcecie zobaczyć. Ojciec jest w Jezusie Chrystusie. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Nie bądź arogantem teraz na to słowo, które tutaj jest uwalniane. Nie bądź arogantem na tą prawdę, która tu jest tutaj uwalniana. Otwórz swoje serce i sam zacznij szukać Boga. I sam zacznij, i sam sprawdź, czy tak się rzeczy mają. Włącz myślenie. Włącz myślenie.
Zacznij Go szukać. Sercem wierzymy ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznajemy ku zbawieniu.
Dziękuję.
Ja sercem przyjęłam Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i swojego Zbawiciela.
Filmu miałem. Super.
On jest moim Panem, On jest moją drogą, On jest moim życiem. On mnie uratował. I tylko dzięki Jezusowi spotkam się z Ojcem w niebie. I nie boję się śmierci, kochani. Ja się w ogóle nie boję śmierci. To jest, to jest w ogóle niesamowity stan. Nie bać się śmierci, bo wiem, gdzie idę, bo mam pewność zbawienia. Bo tak jest napisane w Jego Słowie, a Jego Duch zamieszkał we mnie. Kochani, szukajcie Boga, szukajcie Jezusa. Szukajcie, wołajcie do Niego. Wołajcie, zobaczycie, że wiele rzeczy zmieni się w waszym życiu, kiedy On przyjdzie i zacznie wam objawiać prawdę. Bo możecie przez niewiedzę wiele rzeczy sami ściągać do swojego życia. Halleluja.